Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Weronika Zając, Świat Gwiazd, a wraz ze mną jest Małgorzata Tomaszewska. Witaj, Gosiu.
Dzień dobry.
Słyszałam, że jakieś 10 lat już jesteś na ekranie i chciałam się zapytać, czy pamiętasz swój najwspanialszy i najgorszy dzień w telewizji?
Najwspanialszy dzień w telewizji. Było tak naprawdę takich wiele, ale mam wrażenie, że chyba tym najwspanialszym było, jak skończyliśmy Eurowizję Junior. Ponieważ to był ten moment, że ja stwierdziłam, że nie dam rady. Że naprawdę to jest za dużo. Tak się stresowałam, natomiast po zakończeniu to jest właśnie ten moment satysfakcji, którą się odczuwa, że jednak dało się radę, że wszystko wyszło, że to był fenomenalny wieczór i taka duma z siebie, więc to chyba był najpiękniejszy dzień w telewizji. A najgorszy... Nie pamiętam, żebym miała najgorszy z powodu czegoś, co się wydarzyło na antenie. Są czasem trudne dni, bo one są naszpikowane pracą, czasem przejeżdżamy z jednej pracy do drugiej, ale chyba historie naszych gości. Są takie momenty, kiedy była na przykład taka sytuacja, już nie mówiąc konkretnie o kogo chodzi, że chcieliśmy pomóc chorej osobie i niestety tę walkę przegrała. I to są te trudne momenty, ponieważ my się zżywamy, jesteśmy razem. Natomiast teraz właściwie jak myślę o odejściu, to przychodzi mi na myśl to, jak odszedł nasz przyjaciel Marek Kaczorek, który był razem z nami, był w naszej ekipie. To chyba to był najgorszy dzień w mojej pracy, ponieważ no to nie jest tylko praca, to są też ludzie.
Oczywiście i emocje zostają długo po wyłączeniu kamer, bo oprócz tego, że Gosiu ciebie chwalą właśnie w internecie, masz pozytywny odbiór, to też słyszałam, że mówią o tobie mistrzyni kontrowersyjnych wpadek. I powiedz mi, jak reagujesz w ogóle na taki tytuł?
Nie za bardzo wiem, o co chodzi, szczerze mówiąc, bo oczywiście tytuły przeważnie się pojawiają, natomiast jak już zajrzeć w głąb, to tak naprawdę nie do końca są to moje wpadki. No rzeczywiście czasem mikrofon jest niewyciszony, albo coś się dzieje na antenie, albo jest jakiś błąd w scenariuszu, natomiast czy to mój? Nie, nie do końca.
Powiedz mi, jak się dogadujesz z innymi prowadzącymi, z dziewczynami, na przykład Idą Nowakowską czy z Katarzyną Cichopek? Jak wyglądają wasze relacje? Czy wy się wspieracie, czy raczej traktujecie jako konkurencję?
Bardzo dobrze i ja w ogóle się nie pokłóciłam z żadną z naszych prowadzących. Chyba bo nigdy nie miałyśmy żadnego starcia. Z Kasią to w ogóle, Kasię uwielbiam. Także z Kasią mamy takie specjalne połączenie, bardzo bliskie, ale naprawdę wszystkie prowadzące, myślę, że ja też je wspieram.
No to pięknie w takim razie. No myślę, że razem tworzycie naprawdę zgrany team. Też w internecie, na różnych portalach jest komentowana właśnie twoja uroda i mam właśnie pytanie, bo jesteś na co dzień malowana, twoje włosy są stylizowane. Jak w ogóle dbasz o urodę, żeby po prostu być w formie i tak pięknie błyszczeć na ekranie?
Ojej, i tu jest właśnie, ja nie używam kremów i za bardzo, no tak, i nie, nigdy nie Ale raz na jakiś czas nałożyć taką naprawdę kupę kremu i posiedzieć w niej tak pół dnia.
Niczego?
I to samo robię z włosami. Staram się je olejować, więc od połowy długości do końca nakładam różne oleje i tak naprawdę jakie znajdę. Mogą być to oleje dedykowane do włosów, ale jak to będzie zwykła oliwa, to też jest okej. I nakładam od połowy głowy, od połowy długości włosów do końca i tak potrafię nawet całą noc przespać właśnie w takim olejowaniu, szczególnie dla blond włosów. Dla nas jest to bardzo korzystne, bo potem one są właśnie błyszczące, świecące, no i jakoś staram się w ten sposób dbać. No i przestałam farbować włosy, bo ja no, swego czasu nie wiem, czy byłam znana aż z tego, że tak zmieniałam kolory włosów, no ale zmieniałam je. Miałam i czarne, i rude, i brązowe, i blond. No i całą paletę.
Całą paletę.
I teraz chyba najlepiej mi jest w tym naturalnym, ciemnym blondzie.
Okej, czyli ten sekret już mamy zdradzony. Mam nadzieję, że nasze widzki są usatysfakcjonowane tą odpowiedzią. I jeszcze a propos takich kwestii wizerunkowych, to byłaś ostatnio na pokazie mody, gdzie promowano właśnie takie recyklingowe tematy i chciałabym się zapytać, jakie ty masz podejście do lumpeksów? Czy w ogóle korzystasz, zaglądasz?
Tak, uwielbiam lumpeksy. Natomiast najbardziej, szczerze mówiąc, lubię, ponieważ lumpeksy, ja już w ogóle kiedyś mówiłam w wywiadzie o tym, mają taki specyficzny zapach, są w ogóle tam trzeba, to jest oczywiście ten środek do dezynfekcji i do odkażania, natomiast ja akurat nie lubię tego zapachu. I trzeba też umieć szperać, szukać, bo no tam wiadomo, och, niezmierzoną.
Mieć cierpliwość, prawda?
Natomiast ja bardzo lubię wymieniać się z koleżankami. To jest bardzo częste, że nasza koleżanka ma coś, czego już nie nosi i w ogóle jest dla nas wspaniałe i fenomenalne, a ona już mówi, że się znudziła i podobnie my mamy w szafie i możemy się po prostu powymieniać tymi rzeczami, więc to bardzo lubię. No, ograniczenie jest to oczywiście rozmiarowe i wzrostowe, bo nie z każdym można się wymienić ubraniami, ale uważam, że to jest bardzo ważne, żeby to robić. Ja mam w szafie pewne rzeczy, które wiszą tam już lata i będą wisiały lata, bo to są nam na przykład teraz taka klasyczna czarna sukienka, ona też zawsze będzie w mojej szafie, bo po prostu zawsze się przydaje i to jest taka klasyka. Natomiast jeżeli chodzi o takie trendy modowe, warto je też zachowywać, jeżeli są unikatowe i wyjątkowe, bo mogą przydać się za 2-3 lata, trendy wracają. Natomiast jeśli chodzi o takie rzeczy, które no może już niekoniecznie, albo na przykład myślimy, że od 3 sezonów schudniemy do tych spodni, nie schudniemy prawdopodobnie, więc po prostu się ich pozbądźmy, możemy sprzedać, jest teraz mnóstwo portali, gdzie możemy sprzedawać, więc reasumując, wracając do twojego pytania, uwielbiam second handy.
A w takiej kreacji właśnie z second handu pojawiłabyś się na czerwonym dywanie? Może już była taka okazja właśnie.
Zdecydowanie tak i chyba była taka okazja, tylko ja sobie teraz muszę przypomnieć, gdzie to było, ale miałam, pamiętam, taką różową sukienkę, którą miałam z second handu. Nie pamiętam, gdzie ją miałam, ale już tak się zdarzyło. No to jest coś wyjątkowego, dlatego że jednak kupując coś z sieciówki, a też mi się bardzo często to zdarza, Możesz spotkać kogoś w tym samym. I chociaż nie jest to dla mnie ogromny problem, bo zawsze te dodatki będą inne, na każdym dany strój wygląda inaczej, to jednak mamy tę oryginalność, wyjątkowość. A poza tym mam wrażenie, że kiedyś rzeczy były lepiej robione. Z lepszych materiałów, dłużej nam służyły. Teraz bardzo często po dwóch sezonach już rzecz się nie nadaje do założenia albo wymaga mocnej reparacji. Natomiast kiedyś, no tak mam wrażenie, że te materiały były jakieś lepsze, albo może to tak ten ogródek u sąsiada jest bardziej zielony i mi się wydaje, że kiedyś było lepiej, ale no chyba coś w tym jest.
Powiem ci, że uważam, że też tak jest. Faktycznie, że może wcześniej spotykaliśmy się z lepszymi tkaninami, z lepszą jakością. A jeszcze wracając do twojego zawodu, takie mam pytanie właśnie, jak godzisz bycie właśnie prezenterką z byciem mamą? Czy w ogóle da się pogodzić te dwie role?
Ja mam taki może nietypowy sposób. Ja planuję sobie i w kalendarzu wpisuję czas z dzieckiem. To znaczy mam moment, czy to będą 2, 3 godziny, czy cały dzień, ja wpisuję sobie wtedy wolne. I jeżeli ktoś do mnie zadzwoni, że jest coś do zrobienia, albo że właśnie teraz coś wyskoczyło, to ja mówię, przepraszam bardzo, ale jestem już zajęta. I ta zajętość to czas z dzieckiem. I to jest bardzo ważne, żeby nie umykało nam to. Jeżeli mamy taki kalendarz, w moim przypadku prowadzony przeze mnie, w sensie takim, że nie mam pracy 8-16, tylko jest to praca elastyczna, nieregularna, to łatwo jest wpaść w taką pułapkę, że pracuje się non-stop, 24 godziny na dobę i właściwie ten telefon cały czas dzwoni i coś trzeba zrobić, gdzieś podjechać, więc ja mam takie wyjątki. Oczywiście czasami zdarza mi się zmienić ten kalendarz, jeżeli coś jest wyjątkowo ważne, ale tak na ogół jest ten czas zaplanowany i nic tego nie zmieni.
Okej, super. Jeszcze mam pytanie a propos The Voice Senior. Jak w ogóle praca nad tym projektem? Jak to w ogóle wszystko wygląda?
Ojej, to jest urocze i wyjątkowe i muszę przyznać, że zarówno praca z trenerami, jak i praca z uczestnikami to jest zupełnie coś innego niż The Voice of Poland. Byłam w tym formacie już od kilku sezonów i wydawało mi się, że wszystko wiem, nic mnie nie może zaskoczyć, a tu każda edycja, zarówno The Voice of Poland zaskakuje uczestnikami i ich historiami, tak samo The Voice Senior. To jest zupełnie inny styl, tam wszystko płynie nieco wolniej. Tam bardzo podoba mi się to, jak produkcja podchodzi do seniorów, nigdy ich nie pospiesza. To nie jest taka maszynka, tylko to jest czas, kiedy my słuchamy tego seniora, bo to nie tylko śpiew, to zdecydowanie historie ludzkie, a ja mam wrażenie, że dorosłam, może dlatego, że mam własne dziecko, do tego, żeby słuchać osób starszych, dlatego, że kiedyś pamiętam, że babcie czy ludzie w wieku babci czy dziadków opowiadali mi jakieś historie, one nie do końca do mnie trafiały i nie potrafiłam z nich wyprowadzić jakiegoś morału, a teraz już potrafię i potrafię się uczyć na historiach cudzych, a te The Voice Senior są naprawdę wyjątkowe.
Ja jestem ciekawa, co ten projekt przyniesie. A Małgosiu, może ty właśnie tak, no to jest oczywiście takie pytanie mocno wybiegające w przyszłość, ale ty byś chciała na przykład zgłosić się do takiego programu w przyszłości, jako seniorka?
Ja myślę, że chyba tak, chociaż mam wrażenie, że większość naszych seniorów była niespełniona na tym gruncie medialno-muzycznym, artystycznym w młodości i dlatego teraz próbują swoich sił. Nie wiem, czy ja
Nie będziesz miała dość.
po tak wielu latach pracy w mediach, czy jeszcze będę miała siłę i tę energię, no, to czas pokaże, ale i przede wszystkim nie umiem śpiewać. Że to jest jakby <laughs> taki podstawowy problem, że no mogłabym się zgłosić, ale no nie wiem, wolałabym chyba zatańczyć, chociaż nie, to też nie umiem.
Nie słyszałam, więc nie oceniam.
No nie wiem, czy bym mogła czy zatańczyć, czy zaśpiewać, ale na pewno The Voice Senior niekoniecznie ten śpiew ma pierwszorzędne znaczenie, chociaż czasem wykonania są zniewalające, ale ta charyzma to jest to, co chcemy oglądać.
I tego, czego ci z pewnością nie brakuje. Małgosiu, bardzo ci dziękuję za rozmowę, życzę samych sukcesów i do zobaczenia na świecie gwiazd.